Dzień dobry, Szymon Wolf, zapraszam na program Druga Kawa. Wakacje to czas, aby przyjrzeć się pasjom innych ludzi, aby poznać zainteresowania innych ludzi, aby poznać coś, pewne nietypowe tematy, którymi interesują się nasi goście. I dzisiaj mamy gościa, gościnię, motocyklistkę Magdalenę Plich. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Kobiety na motocyklach, nie chcę być posądzony o seksizm, ale to nie jest częsta sprawa. Nie spotyka się zbyt często wielu kobiet, które tą pasją się interesują. Ty się zainteresowałaś. Jak długo to trwa u Ciebie?
Wiesz co, u mnie to trwa dosyć długo, ponieważ gdzieś tam ta pasja przelała się z mojego taty, więc tak naprawdę towarzyszyła mi od małego bajtla, jak byłam dzieckiem.
Mhm.
Więc pierwszy motocykl, można powiedzieć, na którym jeździłam, był to skuter. I już w wieku 13 lat zrobiłam jakby też kartę motorowerową.
Mhm.
No i mogłam dzięki temu poruszać się na drodze. No i tak też zaszczepiła się moja pasja.
A czy zgadzasz się? No bo mówisz, że motory towarzyszą Tobie od dawna. Pewnie w tym środowisku się obracasz, w środowisku osób, które na tych motocyklach przemierzają Polskę wzdłuż i wszerz.
Tak.
Czy faktycznie tak jest, że kobiety to nie jest częsty widok osób na motocyklach?
Zgadza się, to nie jest częsty widok i teraz właśnie chciałabym zaszczepić troszeczkę tą kobiecą jazdę, kobiecy punkt widzenia na motocyklu, że można powiedzieć hashtag szpilka na motocyklu, tak?
Mhm. Mhm.
Nie jest to częsty widok, ale już coraz więcej kobiet zaczyna właśnie jeździć na motocyklu, z czego się bardzo cieszę, ponieważ no w tym momencie mam mało koleżanek motocyklistek, ale mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
To porozmawiajmy i spróbujmy zdiagnozować problem dlaczego. Bo pierwsza rzecz, która przychodzi mi na myśl, no to jest kwestia finansowa. Nie jest to tanie, za chwilę będziemy rozmawiać o tym. Druga rzecz, kwestia bezpieczeństwa. Będziemy też rozmawiać o bezpieczeństwie na drogach, czyli jest to sport niebezpieczny. Kobieta jako matka, archetyp matki, raczej stara się minimalizować ryzyko.
Zgadza się.
Coś jeszcze byś dodała?
No, ja jako mama zawsze gdzieś to mam w głowie, ponieważ mam gdzieś 11-miesięcznego synka, więc jakby wyjeżdżając za każdym razem na motocykl mam to gdzieś z tyłu głowy, że muszę do niego wrócić i jednak wiem, że kierowcy patrzą na motocyklistów w ten sposób, że
Mhm.
Motocykliści mają w głowie tylko prędkość. Nie zawsze, niekoniecznie.
Mhm.
My jedziemy na motocykl po to, żeby się wyluzować, czasami odświeżyć głowę, a niekiedy, tak jak w moim przypadku, jest to też pasją, co jakby nie wyklucza tych dwóch poprzednich rzeczy, których powiedziałam. Natomiast, tak jak wspomniałeś, nie jest to tania rozrywka, hobby, tak.
Rozrywka czy hobby, powiedz mi, czy styl twojej jazdy przed macierzyństwem i po macierzyństwie się zmienił?
Och, na pewno tak. Już teraz jeżdżę znacznie wolniej, chociaż mam swoją grupę kolegów, z którymi jeżdżę na co dzień i z którymi czasami są w stanie mnie podpuścić troszeczkę, ale jakby jestem już świadoma na tyle, że chcę powolutku jeździć z racji tego, może nie tak powoli, bo nie można tego nazwać powoli, bo każdy jeździ według swojego uznania, ale wiadomo, że większe prędkości tutaj odpadają już.
Mhm. Mhm. Czy polskie drogi są bezpieczne? Czy polskie drogi sprzyjają motocyklistom?
To jest pytanie bardzo względne, ponieważ niektóre strony naszych dróg nie są w ogóle przystosowane do jazdy motocyklem, bo są tak dziurawe, że czasami aż strach na nie wyjechać.
Mhm. Ale to jest celowo, wiesz, bo polscy drogowcy dbają o to, żeby te wypuklenia były i spowalniacze były co chwilę i żeby zachować bezpieczeństwo i dość widoczne.
Tak. I dość widoczne, zgadza się, zgadza się.
U nas są, że tak powiem, wypukłe i wklęsłe. Ale to jest ciężka praca drogowców i osób, które dbają o stan dróg.
Zgadza się. Tak, tylko że niekiedy, kiedy zbyt wolno zareagują na takie zgłoszenie, że jest na przykład gdzieś dziura, na przykład duża, to w tym momencie rodzą się różne wypadki. I tutaj no, przy większej prędkości wpadając w dziurę jesteśmy w stanie stracić życie tak naprawdę.
Mhm. To mamy jedna rzecz, czyli czynniki, że tak powiem, drogowe. A jeśli chodzi o kwestię kierowców samochodów, bo w wakacje od czasu do czasu dociera do nas jakiś filmik, w którym jest pokazany konflikt między kierowcą samochodu osobowego a kierowcą motocykla.
Zgadza się. Nie odpowiadam tutaj za wszystkich motocyklistów i jestem sama też kierowcą auta i staram się uważać również na motocyklistów.
Mhm.
Kiedyś byłam też kolarzem, to jest w ogóle inna sprawa i zawsze staram się do wszystkich innych użytkowników drogi mieć naprawdę duży respekt. Z racji tego, że wiem, że oni tak samo są użytkownikami drogi jak i ja. Więc zawsze staram się omijać dosyć też i auta dosyć szeroko, tak zarówno i właśnie rowerzystów i wszystkich innych.
Mhm.
Natomiast jadąc w aucie, będąc po drugiej stronie barykady, zawsze mam to z tyłu głowy, że nie zawsze jakby jest miejsce, żeby ten motocyklista wyprzedził, więc nie gniewam się na niego, tylko po prostu robię mu troszeczkę miejsca, żeby sobie mógł szybciej przejechać.
Jakie są niebezpieczne z Twojej perspektywy i Twojego doświadczenia zachowania motocyklistów na drodze?
Niebezpieczne.
No, niebezpieczne. W sensie ja jako użytkownik samochodów osobowych
Mhm.
czasami mijają mnie motocykle, szczególnie w okresie sezonu wiosenno-letniego. No i ja na przykład zauważam taką, może nie tyle tendencję, bo to żadna tendencja, ale nieciekawe zachowanie w momencie, kiedy motocyklista przejeżdża, wyprzedza na ryzyku mnie, widząc naprzeciwka nadjeżdżający samochód.
Zgadza się. Jest też ryzyko takie i tutaj motocykliści mają to w głowie, natomiast oni są w stanie naprawdę szybciej wyprzedzić nas, jadąc autem, bo mają na tyle mocy, jeżeli jest to mocny motocykl, tak, mówmy już tutaj od pojemności 600 cm sześciennych w górę, to są w stanie nas szybciej wyprzedzić niż my jesteśmy czasem w stanie wyprzedzić autem, bo ta moc jest w stanie szybciej się zebrać troszeczkę.
Mhm. Tak słyszę, jakbyś troszeczkę usprawiedliwiała motocyklistów. Czyli ty jesteś raczej po tej, no, na pewno.
Nie stoję jakby całkowicie po stronie motocyklistów, natomiast są sytuacje, kiedy nie powinni wyprzedzać i są sytuacje, kiedy mogą wyprzedzić, mimo to, że jest dosyć spory ruch, to i tak są w stanie na spokojnie wyprzedzić bez ryzyka jakiejś stłuczki czy kolizji.
Mhm. To o kierowcach porozmawiajmy. Czy są jakieś zachowania, które ty zauważasz, jadąc na motorze, które są?
Oj, tak, i tu naprawdę wiele.
No to zacznijmy listę od 19 pozycji. Nie no, żartuję. Takie najważniejsze złe zachowania, które...
Może najbardziej no, sytuacja sprzed 2 tygodni. Mieliśmy tutaj pana, który jechał BMW i próbował jakby nas wyprzedzać i próbował nas podpuszczać, żebyśmy się z nim ścigali.
Mhm.
Na przykład to jest bardzo niebezpieczne zachowanie. Jakby my po drugiej stronie musimy mieć też swój rozum, tak?
Mhm.
Natomiast są sytuacje, kiedy też nam inni użytkownicy drogi nam po prostu zajeżdżają drogę, bo też jest taka sytuacja.
Jakoś w tej historii z samochodem, o którym wspomniałeś, wszystko mi się składa. I typ, i marka samochodu, i pomysł na <laughs> funkcjonowanie na drodze.
Tak.
Jakoś nie zaskoczyłaś mnie tym, że to akurat panowie w tym, albo pan w tym samochodzie postanowił zmierzyć się z wami.
Mhm. Może tak. Kobiety, nie zauważyłam jeszcze kobiety, która stwarzałaby problem na drodze, ponieważ znaczy się, jeżeli chodzi o motocyklistów, tak, i gdy ja na przykład mijam kobietę w aucie, to nigdy nie miałam sytuacji, żeby próbowała gdzieś mi zajechać drogę, czy próbowała się ścigać, czy tak, czy próbowała jakkolwiek mi zagrodzić drogę, czy przeszkodzić.
O, ja zauważyłem, a coś. Mhm. Mhm. O, z taką prędkością. Mhm.
Jakby nie spotkałam się nigdy z tym, natomiast panowie zawsze lubią coś tam pokazać, a patrzą, jeszcze kobieta jedzie, no to a może tutaj coś spróbujemy pojechać trochę.
Czyli zdarzają się panowie, którzy zaczepiają na drodze.
Lubią zaczepiać. Tak, tak, tak.
Mhm. Rozumiem, że chęć ścigania, coś jeszcze, bo mówisz, że zajeżdżanie drogi, to też się zdarza?
Ech, tak, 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 też się zdarza, często się zdarza, natomiast no, największym tutaj ryzykiem jest prędkość zawsze. No, przy takim ściganiu niestety i po winie motocyklisty jest trochę wina i po winie jest trochę winy użytkownika, zwykłego kierowcy, tak?
Mhm. A czy w twojej karierze miałaś taką sytuację mrożącą krew w żyłach? W sensie, że było no blisko.
A może aż takiej sytuacji nie miałam, natomiast miałam też kilka sytuacji ryzykownych, gdzie no, modliłam się, żeby sprzeciwka auto nie jechało.
Mhm. Ryzykownych, bo ktoś wymusił na tobie to zachowanie ryzykowne, czy ty, że tak powiem, w tym ferworze prędkości?
Tak, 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 tak. No raz, znaczy się i bywały takie sytuacje, i bywały takie sytuacje, natomiast no, dreszcz nieraz przyszedł po plecach.
A widzisz zmianę w zachowaniu kierowców, czy w dalszym ciągu cały czas jest, że tak powiem, ilość podobnych zachowań na drodze, jak w sezonie jeździsz szlakami Opolszczyzny?
Ciężko stwierdzić. Myślę, że z sezonu na sezon jest to podobnie, bo nie ma u nas, wydaje mi się, że nie ma jeszcze u nas w Polsce takiej kultury jazdy motocyklem czy prowadzenia auta nawet, ponieważ nawet zwykły kierowca auta potrafi się gniewać na osobę jadącą na rowerze, że jedzie po drodze, więc no, w tym momencie myślę, że to dużo zależy od nas i musimy więcej akceptować motocyklistów, zarówno i innych użytkowników drogi, takimi na przykład jak jest rower.
Mhm. Mhm, no tak, ja jestem, że tak powiem, cyklistą rowerowym i widzę na drodze to, że czasami są kierowcy, którzy wyprzedzają w bardzo bliskiej odległości i to nie ze względu, że muszą, tylko no nie chcę ich posądzać o jakieś złe intencje, bo mam nadzieję, że takich nie ma, bo to nie jest zła intencja, tylko głupota, ale zdarzają się tacy.
Zgadza się. Niekiedy na centymetry. Tak.
Rozmawialiśmy o niebezpiecznych zachowaniach, ale warto też wspomnieć, że to nie jest też tak, że wyjeżdżamy po pewną śmierć, tylko to jest przyjemność i większość, w zasadzie wszyscy, którzy na motocyklach jeżdżą, dlatego właśnie wsiadają na ten motocykl. To porozmawiajmy o kosztach. To jest drogie hobby.
Mhm. Tak, no jednak trzeba sobie zawsze zostawić jakiś wariant do opcji.
No to zróbmy ja, że tak powiem, nie jestem nie tyle fanem, co nie mam motocyklu, nie jeżdżę, no jeździłem, że tak powiem, ze znajomymi kilka razy. Jeśli chciałbym zainwestować w swoją pierwszą maszynę, to ile musiałbym naskładać?
Mhm. Wiesz co,
Tak, żeby zacząć.
może nie zaczęłabym od tego, ile miałbym włożyć w to hobby, co raczej zaczęłabym od tego, jakim motocyklem mógłbym się nawet na samym początku poruszać, bo to jest, myślę, że pierwszorzędna sprawa.
Mhm. No właśnie, no ale ten motocykl będzie nam warunkował też kwotę, tak?
Zgadza się. Jakby pojemność rośnie później razem z kosztami, więc na to trzeba się liczyć, z tym trzeba się liczyć.
Mhm. No ale taki motocykl, który byłby dla mnie korzystny w momencie, w którym załóżmy zaczynam, początkuję, więc ta moc nie może być jakaś szczególnie duża.
Mhm. No
Ten pojemność silnika nie może być duży, więc co byś poleciła?
myślę, że trzeba się tak mniej więcej wtedy przygotować na kwotę od 10 do 22 tysięcy. Jest to kwota, w której używany, tak.
Używane, rozumiem. Mhm, mhm.
Jest to kwota, w której naprawdę można fajny motocykl kupić i to z różną pojemnością tak naprawdę, ale z samego początku proponowałabym pojemność 125. Jest to jeszcze możesz jeździć na kategorię B, ale ten motocykl bardzo dużo wybacza błędów. Czyli jeżeli przykręcisz sobie za mocno gazu, czy jeżeli no, jak za mocno przyhamujesz, to każdy motocykl no niestety się wywróci, tak? No ale tu chodzi o manetkę gazu.
Mhm.
Jeżeli za szybko puścisz sprzęgło, czy za szybko dodasz gazu, to ten motocykl Ci jeszcze wybaczy błąd. Natomiast już przy pojemności od 600, no już nawet od 300 w górę, to zależy, jak puścisz manetkę, to mogą być w tych granicach kłopoty, no bo jednak można się liczyć z tym, że można za szybko wylądować na pupie.
No bo to jest tak, że ci niedoświadczeni motocykliści chcą w zasadzie już szybko składać się na tych drogach, bo to spektakularnie wygląda, a to niekoniecznie tak wygląda droga na skróty.
Jeździć tak, na mocnych motocyklach. Zgadza się. No na samym początku my na samym kursie, jeżeli chodzi o prawo jazdy, nie uczymy się jazdy na kolanie, uczymy się naprawdę podstawowej obsługi motocykla i podstawowej jazdy, podstawowego poruszania się na motocyklu.
Mhm.
Jeżeli mamy ochotę doświadczyć czegoś więcej, nauczyć się czegoś więcej, to są ośrodki. Zazwyczaj są to ośrodki przy większych miejscowościach, gdzie znajdują się tory wyścigowe. To tam są ośrodki szkolenia kierowców, które doszkalają właśnie w tego typu jeździe, czyli jeździe na kolanie, właśnie ściganiu się na torze, różnego typu trikach.
Mhm. No właśnie, to skoro mówiliśmy o wyścigach, o jeździe na czas, no to Można znaleźć informację, że ty, czyli Magdalena, zaczęła swoją przygodę sportową jako młoda dziewczyna, zdobywając w 2012 roku tytuł Mistrzyni Polski Juniorek w jeździe indywidualnej na czas.
Zgadza się. I tutaj była troszeczkę inna pasja, ponieważ wtedy byłam kolarką.
Mhm.
I wtedy faktycznie zdobyłam Mistrzostwo Polski.
Czyli to nie jest kwestia dotyczących motocykli, tylko
Nie, to jest jakby kolarstwa, tak, to...
kolarstwa. A czy na motocyklach ścigałaś się?
Nie, jeżeli chodzi o to, nigdy się nie ścigałam, natomiast cały czas gdzieś tam z tyłu głowy jest takie światełko w tunelu, gdzie gdzieś tam bym chciała jednak może spróbować i myślę, że dałabym sobie na spokojnie radę z moimi umiejętnościami, które wyciągłam z kolarstwa.
Mhm.
Myślę, że dałabym sobie na spokojnie radę.
A jak daleko jest ta chęć do realizacji? No bo powiedziałeś, że dałabyś sobie radę, że widzisz taką możliwość, że jest taka chęć.
Mhm.
I czy to jest, że tak powiem, takie odległe marzenie, że o, chciałabym, ale jeszcze nic w tym kierunku nie poczyniłam, czy jest, że tak powiem, blisko realizacji tej?
No powoli małe kroczki tutaj już prowadzę, szykuję drugi motocykl.
Mhm.
Jest to również Yamaha R7, na której jakby na tym samym motocyklu jeżdżę na co dzień i przygotowywuję właśnie również tutaj z naszym obecnym tutaj mechanikiem w Opolu, z Frogiem. Przygotowywujemy następny motocykl właśnie i do ścigania, i do stuntu, także do różnych akrobacji.
Okej.
Także całkiem niedługo on będzie oklatkowany, także całkiem bezpieczny. Jeżeli się wywrócę, to motocyklowi nic się nie stanie, a wiadomo, ja mam kombinezon, także myślę, że będzie w porządku.
Okej, a czy ten rynek wyścigowy, mówię o kobietach, jest w Polsce rozwinięty, czy to są wyścigi, że tak powiem, od czasu do czasu?
No, nie ma dużo kobiet, które jeżdżą, właśnie ścigają się na motocyklach. Natomiast myślę, że to w niedługich latach się rozwinie, ponieważ może nie wszystkie motocyklistki, ale powiedzmy, że 40% gdzieś tam ma zawsze z tyłu głowy i chciałoby jednak spróbować też torowania, więc myślę, że ten sport będzie się dalej rozwijał.
Mhm. Czy jesteście w jakiejś grupie motocyklistki Polski, łączcie się, czy...
Znaczy się są dziewczyny, które jeżdżą u nas w Polsce i niedawno było właśnie zgrupowanie dziewczyn Speedy Ladies, czyli wszystkich motocyklistek, które jeżdżą.
Mhm.
Ja jestem mamą, także dla mnie priorytetem jest w tym momencie mój synek i jakby nie jeżdżę na takie zloty.
Natomiast ponieważ to był zlot kilkudniowy, natomiast na inne zloty, na inne eventy na pewno będę jeździć i w tym momencie już w tym sezonie mamy troszkę zaplanowanych eventów, natomiast w sezonie nie było to z racji tego, że musiałam sobie zrobić przerwę, no ale mamy plany na ten rok i na przyszły przede wszystkim, więc zobaczymy, jak to będzie.
Próbuję, znaczy nie próbuję, jestem pewien, ale niech to będzie taka zagadka, na którą pozwolę sobie odpowiedzieć. Pierwszą zabawką, którą otrzymał twój synek, to był motocykl.
<laughs> Nie. <laughs> Niestety.
Abym, że tak powiem, obstawił bardzo dużo pieniędzy, no bo byłem święcie przekonany, że...
Niedawno dopiero dostał motocykl, ponieważ, no wiadomo, taki zabawkowy. Wiadomo, to było niemowlę jeszcze, więc nie mogłam mu kupić motocykla, bo tak.
Znaczy, w sensie ja mówię o zabawce, bo nie mówię, że trzeba go posadzić na, nie wiem...
No tak, ja też jeszcze nie mówię o małym motocyklu, chociaż być może jak tak mi się wydaje, że gdy zacznie chodzić, od razu go zacznę stawiać na rowerek biegowy, a to z automatu już tworzy u dziecka koordynację ruchową, więc bardzo szybko myślę, że będę mogła go wtedy posadzić na motocykl, a on przede wszystkim nie boi się mojej pasji.
Nie, no aż tak nie, ja mówię. Mhm. To gdzie w najbliższym czasie będzie można zobaczyć Magdalenę Plich na motorze?
No, w najbliższym czasie, no to tak naprawdę weekend. W Polskiej Nowej Wsi będzie organizowany Master Truck, na którym będę się wystawiała ze swoim motocyklem oraz moi koledzy z grupy będą mi towarzyszyć, także serdecznie zapraszam Ciebie i wszystkich tutaj oglądających.
Mhm. No i my również zapraszamy. Na pewno skorzystamy, bo to impreza, na której można zobaczyć
Nie tylko motocykle przede wszystkim.
nie tylko motocykl, ale wyjątkowe maszyny i wyjątkowych ludzi, którzy przy tych maszynach opowiadają o swoich pasjach. Dzisiaj o pasji motocyklowej rozmawialiśmy z Magdaleną Plich, motocyklistką. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Dziękuję pięknie.